One day, one day, one day. They're not gonna keep me down. They're not gonna shut me out. They're gonna do what they do. I do me. I'm moving against the crowd. I'm drowning out their doubt. They're gonna do what they do. I do something original, be unforgettable. They're gonna know my name. One day I'll make you a believer. One day I got this, all I need is one day. Don't try to tell me I can't. Tell me I can't.
Sorry za spóźnienie. Gdzie jest Lucy? Nie wiem, zaraz powinna przyjść.
Czemu mnie zrywacie z komputera?
Młoda damo, powinnaś się bardziej uczyć.
No ale prawie przeszłam całą grę, no. To nie fair.
Dziecko, proszę cię, chociaż zjedz z nami, a nie przy komputerze.
Dawajcie bułkę. Ej, jak Candy niby pozwalacie mieć telefon?
Odwal się.
No ale, ale...
Gdy będziesz taka duża jak Candy, będziesz potrzebowała telefonu, ale teraz nie potrzebujesz go.
Dlaczego?
Powiedziałam, jedz!
Dobra, biorę bułkę i zabieram się stąd. Do widzenia.
No ej, tylko nie nabłagaj w naszym pokoju!
Żebyś wiedziała.
Ech, sorki, muszę iść.
No won z mojej połowy pokoju! Zabieraj swój głupi telefon.
Cały pokój jest nasz i tak, tak naprawdę mia miał być mój, ale ty się urodziłaś.
No i co mnie to?
Dobra, weź i, yy, i pożycz laptopa, muszę coś ważnego zrobić.
Nie, nie zrobisz.
Ej, no weź, ale na serio, ja muszę pracę napisać na polski.
Jezu, napisz se na telefonie.
Naprawdę jesteś okropna. Mamo!
Jestem ładniejsza od ciebie, nie wtrącaj się.
No proszę!
Masz swój, masz swój laptop.
Ach, weź, porysowałaś go. Powiem mamie!
To jest mój tele, mój laptop.
Ma, ma, mama mówiła, że jest nasz. I won ode mnie, no.
No to spadaj.
Taka mała, a taka pyskata. Nie odzywaj się tak do mnie, mam szesnaście lat, a ty masz tylko jedenaście.
Spadaj, oddawaj mój dywanik. On ma być w łazience.
Ugh. Matko, i co porysowała mi laptopa? No nie i...
Tak, ale nie mów, że to jest twój laptop. Bo jest nasz.
Dobra, to nasz laptop. Ja poproszę mamę o własny, bo ona wszystko mi kupi, a tobie nie.
To ja też. A ja mam tysiąc złotych w zapasie, kupię se co chcę.
Laptopy koszt- kosztują drożej. I co, Żulu?
No i co? Ale na urodziny dostanę tysiąc.
Dobra, daj mi spokój, piszę pracę.
Dobra, spadaj, za godzin, za dziesięć minut masz mi oddać laptop. Siedzisz na Facebooku, ty zdziro.
To... Jak do mnie mówisz, to nie mów z daleka, tylko podejdź tutaj.
Po co?
Bo tak. No ale no co, bo musiałam sprawdzić Facebooka, a mam y, milion tysięcy znajomych w porównaniu do ciebie.
E, ja mam sto tysięcy, ale mam twój telefon i ci go nie oddam, ha, ha, ha.
Ja powiedziałam... No oddaj, ja powiedziałam milion tysięcy, to więcej, głąbie.
No i co mnie to?
Oddawaj telefon!
Nie oddam ci go. A ja, a ja napisałam na fejsie, że jesteś, że zawieszasz konto i tego się nie da usunąć.
Uuu, ty nubie!
Ha, ha, ha. I trzy, dwa, jeden, klik. I już.
To mi skasowała konto na... Nie no! Skasowała mi konto na Facebooku. Zaraz ci... Mamo! No mamo!
Mamo!
Mm. Dziewczynki, co się stało?
Mamo, bo ona mnie uderzyła!
A ona mnie popchnęła. Ja jej nie uderzyłam, ona mnie popchnęła przed chwilą. I o, po, po pierwsze, porysowała mi laptopa, po drugie usunęła mi konto na Facebooku.
To nie jest twój laptop!
E, mm, dziewczynki, mm,
Chcę dostać swój laptop!
Lucy, nie dostaniesz swojego laptopa.
Co?
Laptop? Laptop jest twojej siostry, ale macie się nim dzielić. Ona ma do niego większe prawo niż ty, ponieważ jest starsza.
Ale, ale...
Mówiłam!
No ale... Ugh, przeniosę sobie pokój gdzie indziej do domu.
Lu- Lucy, nie waż się.
Wyprowadzę się na strych! Wyprowadzę się na strych!
Lucy, chcesz w ogóle nie mieć żadnego laptopa?
Mm. To ja się obrażam. Do widzenia.
Ha, ha. Kochanie, też się tak nie odnoś do swojej młodszej siostry. Powinnaś jej dawać przykład. No ale mamo, ona mi rysuje laptopa. O, ona jest taka wredna. No dobrze, no ale kochanie, to jest twoja młodsza siostra. Musisz ją akceptować. Więc ja już idę, a wy...
Wrócę za dziesięć minut.
A wy już idźcie spać. Ej, daj jej raz być pierwszej w łazience jutro, proszę. Dobra, dobra. Mm, jak ona wyjdzie za dziesięć minut, mam, mam cię wołać, kochanie. No dobra. Wyłaź za dziesięć minut! Co ty robisz?
Suszę włosy, a co?
Dobra.
Ma, i tak mam piękniejszą czuprynę od ciebie.
Czuprynę. <laughs> Dobra, nie, nieważne, to twoje. Jest jak to brudno, weź tu coś tam posprzątaj.
No dobra.
Na mojej... A, nie zdmuchuj na moją połowę! Dobra, idę.
Co mnie to?
Ja się idę umyć.
Jutro robię przemeblowanie.
Idę się umyć, won!
Jutro robię przemeblowanie w moim pokoju.
Nie waż się. Dobra, przyszłam.
Uff, spacja się zacięła.
Serio, ty dalej... Dobra, nieważne, grasz. Ała.
Och, dobra. Na tym fejsie nic nie ma i już mam więcej niż ona wejść. Ha. Ona ma na razie zero. Ha, ha, ha.
Możesz?
Co?
Możesz łaskawie zasnąć? Jest dwudziesta trzecia, nie rozumiesz, że ja mam jutro egzamin?
Co mnie to obchodzi? Możesz go oblać. Nic ci się nie stanie.
Ej, no, ale naprawdę nie. Y, wiesz, że jak obleję, to rodzice nam... Rodzice zabiorą mój laptop, którym my się dzielimy. Dobra, proszę, naprawdę idź spać.
No dobra, jak musisz.
Ale lampka zostawiona zapalona, bo muszę się uczyć, więc wiesz.
Co? To ty mi każesz iść spać, a ty się uczysz?
Siedź cicho, ja muszę się uczyć!
Tak, miałeś na to cały dzień.
Dobra, gdzie ta moja książka?
Mam nadzieję, nie zauważy mnie.
Ej, Lucy, widziałaś moją czarną książkę? Dobra, nie. O, tutaj jest. O nie, ta czarna, a, o, kurde. Dobra, Lucy to posprząta, będzie na jej połowę.
No co mi zwalasz?
Nie zwalam nic, tylko idę po książki, sorki.
Ale widziałam, jak zwalałaś tą kość. O, tak, czyli oddajesz mi swój laptop.
Nie, won, mój.
Twoja kość, ja nie jem kość.
Dobra. Ogarnij dupę.
Sama się ogarnij.
Mm.
Ech, idę spać.
Nie wiem jak ty, ale ja się uczę.
Ja się nie mam do czego uczyć, jutro nie mam żadnego testu.
Tak, na pewno prze- przejrzałam twój plan na stronie internetowej i wiem, że jutro masz test z matematyki, a mamie nic nie powiedziałaś.
Ale ja umiem wszystko.
Aha, na pewno. Dobra, jak jutro oblejesz, to powiem to mamie, bo przyjdę do twojej szkoły i zapytam.
Ech. No wiesz co? Uczyliśmy się do tego testu przez prawie cały tydzień. Nie mam zamiaru go oblać. Przyniosę piątkę i zobaczysz.
Dobra, jak przyniesiesz piątkę, to mm, jutro masz godzinę więcej na laptopie, okej?
Że...
To, to będzie fair.
Dobra. Piątka.
Tak, piątka, musi być dokładnie piątka. Może być pięć minus, ale musi być pięć. Nie, nie może być cztery plus, pamiętaj.
Ah, no dobra, to pa.
Dobra, to daj mi się uczyć. Mm, dobra. Ała, o kurde, jestem już taka śpiąca. Więc, więc... Dobra, matma, o Boże, już zasypiam, nie, nie mogę już. Muszę się położyć. Mm.
O, czemu ten budzik tak dzwoni? Jeszcze pięć minut.
Ja go nastawiłam, wybacz, musiałam.
No dobra, idę, idę do łazienki.
Czekaj, ogarnę. Dobra, idź, ale masz pięć minut, sorry, nie dziesięć, bo m- mam ten test.
Dobra.
O, książki, książki, wszędzie te książki.
Już. Mój tablet.
Ach. O kurde, no nie.
Mm, jestem śpiąca.
O, weź ty to posprzątaj, wybacz, ale ja muszę iść się umyć.
No dobrze.
Muszę iść do szkoły, bo się spóźnię. Pa mamo, pa tato.
Dobra. <laughs> Dobra, teraz muszę się umyć. Dobra, teraz idę do szkoły.
Lucy, musisz poprawić test. Dobrze, proszę pani.
Pani, a pani nam przeczyta oceny, które my z niego dostaliśmy?
Mm, jak Lucy napisze, to wam przeczytam. Proste. Trzeba dodać czternaście plus sto pięćdziesiąt dwa.
Myślę, że ciszej.
Dobra! Napisałam! Tak szybko?
Szybka jest.
O, jest jeden błąd. Dobrze, nie ma błędów. Masz piątkę. Jej! Teraz tak. Dobrze. Katie, masz piątkę plus.
Jej, to dobrze.
Kola, masz trzy z minusem.
No nie aż tak źle, następnym razem spróbuję lepiej.
Lola, masz cztery z plusem.
Jest! Nauka nie poszła w las chyba.
Dobrze. Dzisiaj koniec tej lekcji. Do widzenia, dzieci.
Jej! Koniec lekcji! O, ale ta lekcja była męcząca.
Oh.
Mogłabyś mnie nie budzić?
Jezu, nie wiedziałam, że śpisz. Halo?
Ślepota.
Ech, nie jestem ślepotą, idę się wykąpać.
Po co ci to, kurde, no?
Słyszałam!
Daj mi spać!
O, o, jaka ciepła woda.
Jestem zmęczona po...
O.
Zamknij mordkę, jestem zmęczona po egzaminach.
Zamknij się, a tobie jak poszło?
No, nie twoja sprawa, cicho siedź.
Coś mi mówi, że nie poszło ci za dobrze. Ja za to dostałam z tego testu z matematyki piątkę.
Po prostu jestem zmęczona. Masz tego laptopa na godzinę dłużej od teraz.
Od zawsze?
Nie, kobieto, od dziś, dzisiaj tylko.
Nie.
Słuchać nie umiesz.
Jesteś chamem.
Daj mi spać.
Kupiłam ci kocyk, ale ci się jak widać nie spodobał.
Nie, nie podoba mi się.
Ale jesteś wredna, chamie jeden. Jestem czyst, czystsza od ciebie. I mam piękniejszą grzywę niż ty.
Och, posprzątaj łaskawie za mnie.
Jezu, wczoraj sprzątałam wieczorem. Dzisiaj twoja kolej.
A tu jest cała brudna podłoga, ty sprzątałaś? Nie dmuchaj we mnie.
Spadaj.
Czekaj no. <gasps> Ty.
Mamo!
Ty! Zabrałaś mi mój kocyk, który sama mi dałaś!
Po co ci on? I tak ci się nie podoba.
Nie mówiłam czegoś takiego. Mój.
Mówiłaś, że ci się nie podoba.
Mój.
Niby ci się podoba.
Jest mój! Odczep się.
Udajesz tylko.
Mm, dobra, ja idę, idę spać.
A ja idę spać.
O, jest piętnasta, nobie.
Dobra, to zabieram sobie tego, to ja biorę laptopa i będę sobie grać i grać i grać i grać. Cały dzień.
Pamiętaj, że masz dozwolone tylko dwie godziny, czyli razem z moją trzy, więc grasz tylko trzy godziny. Potem przerwa na dwie godziny, nobie.
Zabieraj. Nie, ja będę grać, dopóki się nie obudzisz.
No, dobra, spać, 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 spać.
A tobie